Witam ponownie. E, jesteśmy w drugiej części instalacji AutoCAD L T dwa tysiące trzynaście krok po kroku. E, poprzednią część skończyliśmy na procesie instalacyjnym. Proces ten trwał około dziesięć minut, e, na moim komputerze. Mm, widzimy, iż, e, po, e, poprawnym zakończeniu instalatora powinien pojawić nam się, e, tego typu, e, tego typu, mm, e, okienko, w którym pojawiła się informacja o pomyślnym zainstalowaniu, e, danego produktu. Możemy to spokojnie zamknąć i sprawdzimy, czy program rzeczywiście istnieje na komputerze. A więc mamy ikonkę AutoCAD L T dwa tysiące trzynaście. Otwieramy. No, w zależności, tak jak mówiłem, od, od komputera możemy troszeczkę dłużej poczekać bądź, bądź krócej na otwarcie się programu. Oczywiście program jest dość wymagający, także należy pamiętać, iż, e, AutoCADa, mm, nie zainstalujemy na każdym komputerze. E, musimy dbać o to, by, by na danym komputerze, e, oprogramowanie, e, mogło, mogło, mm, działać. Widzimy, iż, e, trwa inicjalizowanie, e, pierwszego przebiegu. E, pojawiło nam się, mm, ostrzeżenie o migracji, e, ustawień, e, z AutoCADa. E, były migrowane ustawienia do tej wersji AutoCADa, e, więc możemy to zaakceptować. Troszeczkę musimy dalej poczekać, aż AutoCAD uruchomi się w pełnym wymiarze. Następuje wczytywanie wtyczek plików licencyjnych.
Dalsze wczytywanie poszczególnych elementów programu. Jak wspomniałem, może to potrwać do nawet kilku minut przy pierwszym uruchomieniu. I mamy przy pierwszym uruchomieniu licencjonowanie Autodesk. Wybieramy już, wyrażamy zgodę na korzystanie z danych osobowych. Mi się podwójnie otworzyło. Zgadzamy się. Przygotowywanie środowiska roboczego wstążki. I teraz widzimy, iż mamy opcję aktywacji bądź wypróbowania AutoCADa. E, aby aktywować, wybierzemy opcję aktywuj. W, w, w wypadku wybrania opcji wypróbuj mamy możliwość korzystania przez trzydzieści dni z danej wersji, natomiast w przypadku opcji aktywowanie, jeżeli jest to pierwsza instalacja, możemy automatycznie e, aktywować bądź aktywować za pomocą kodu żądania. My tutaj nie mamy e, podłączonego internetu w tym momencie, dlatego, e, dlatego możemy połączyć, aktywować teraz, zalecane, bądź zażądać kodu aktywacji bez połączenia z internetem. Wybierzemy dalej. Mamy numer seryjny, mamy e, na kogo jest zarejestrowane. Musimy wybrać oczywiście pewne informacje i tutaj pojawia nam się formularz, który musimy wypełnić, aby zarejestrować dany produkt. Po zarejestrowaniu możemy aktywować dane oprogramowanie i cieszyć się bezterminową licencją, bądź jeżeli to jest zarejestrowany produkt, możemy aktywować przez internet, czyli używając pierwszej opcji wcześniej wymienionych. Tak więc e, przekazałem Państwu e, eleme- wszystkie elementy mm, instalacji AutoCADa. W następnych odcinkach pokażę, jak wyeksportować i, i zaimportować licencję do, do AutoCADa, tak by, by nie tracić jej i by nie, nie była potrzebna ponowna aktywacja oprogramowania. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam do e, oglądania następnych e, filmów e, sklepu Aspero.